Cześć, witamy Was na kanale Przerwa na Kulturę. Jest to kanał, na którym będziemy dyskutować o różnych dziedzinach kultury. Pamiętacie, jak na początku zapowiadałem, że odcinek o miłości podzielimy na dwie części? Dzisiaj nadszedł czas na pierwszą z nich. Zanim jednak zaczniemy, to przypominam, że omówienie jest spoilerowe, także jeżeli jeszcze nie widzieliście 4 sezonów Black Mirror, to zanim obejrzycie ten odcinek, nadróbcie, a my sobie poczekamy. Uff, to może być ciężki motyw. Chyba sam nie dam rady. Ej, Janek, mecz się zaraz zacznie.
Szukanie miłości w internecie nie jest już powodem do wstydu, ale raczej codziennością. Zaletą na pewno jest duża oszczędność czasu. Zamiast zastanawiać się na przykład, kiedy poznamy kogoś na studiach, jak zagadać, tutaj wystarczy jedynie kliknąć i wysłać pierwszą wiadomość.
Wyobraź sobie aplikację, która umawia cię z innymi na podstawie twojej osobowości i upodobań. Następnie oferuje ci wspólne mieszkanie, po skończeniu jednego związku szuka ci kolejnego, a finalnie prowadzi do perfect match. Brzmi kusząco, prawda?
Niby tak, ale czy to nie odbiera takiego magicznego czasu w relacji, kiedy nieustannie starasz się o drugą osobę i przez to jeszcze bardziej ją doceniasz? Czy jest wtedy miejsce na refleksję, jaka ta osoba jest? Czy po prostu nie zastanawiamy się nad tym, bo aplikacja tak nas sparowała i tyle?
Zastanawia mnie, czy wtedy nie pojawia się takie uczucie, że zawsze moglibyśmy być z kimś lepszym. W końcu przecież wiemy, kiedy kończy się czas i będzie pora na następną osobę.
To tak jak Amy i Frank. Ich spotkanie było ich pierwszym dopasowaniem. I od razu było widać, że coś tam między nimi jest. Jednak dostali tylko 12 godzin, a to dopiero początek ich przygody z aplikacją. Okazało się, że później myślami cały czas wracali do siebie.
Kolejne ich związki okazały się być porażką. Amy szukała poważnej relacji, ale tylko denerwowało ją zachowania partnerów. Frank zaś zmuszał się do pozostania cały rok w związku, w którym od samego początku zdecydowanie nie iskrzyło.
Ale w końcu tak jak w życiu, nieudane związki pozwalają nam zrozumieć lepiej swoje potrzeby, a finalnie doprowadzają do tego, że już wiemy, w którym kierunku chcemy iść i to pomaga nam znaleźć coraz lepsze dopasowanie.
Przykład samego rozstania. Nie musisz zastanawiać się, jak to zrobić i mierzyć się z konsekwencjami. Aplikacja zrobi to za ciebie. To dopiero ułatwienie.
Oj tak, to na pewno jedna z zalet. No ale wracając do naszych gołąbeczków, Amy i Frank ponownie ze sobą połączeni postanowili tym razem nie sprawdzać czasu, który im pozostał. Jednak, no tak, Frank oczywiście musiał złamać obietnicę, a aplikacja okazała się być bezlitosna.
O całej relacji decydował system. Para była obserwowana na każdym kroku przez obsługę restauracji czy ochroniarzy w centrum handlowym. Wydawało się, że nie da się tego uniknąć. To trochę tak, jak osoby trzecie, które wtrącają się do naszego związku i mówią nam, z kim możemy być, a kim nie. Jednak w przypadku naszych bohaterów zrodził się bunt, dzięki czemu mogli przejść test swojej miłości.
Ale analiza tej Wychodzi, to jesteście razem, nie wychodzi, nie jesteście razem. Co się zastanawiać?
Było romantycznie, to wprowadźmy trochę dramaturgii. Aplikacja, dobierając pary, zmusza je do mieszkania ze sobą. A co jeśli okazałoby się, że któryś z nich miałoby złe zamiary? Przecież tacy ludzie również pojawiają się w internecie pod pretekstem szukania miłości.
To właśnie kolejna historia, tym razem z odcinka Białe Święta, w którym jeden z głównych bohaterów, Matt, opowiadał swojemu współlokatorowi Joe, jak dorabiał sobie jako przewodnik duchowy. Kierował niedoświadczonego mężczyznę i mówił mu, jak poderwać kobietę. Wszystko byłoby pięknie, gdyby nie fakt, że ta kobieta go zamordowała.
No, a wyobrażasz sobie głos w twojej głowie, który mówi, co się ubrać albo jak zagadać, żeby zdobyć faceta twoich marzeń?
Przynajmniej nie pokłóci się ze mną o to, co ma założyć, tylko z aplikacją.
To może i było czasem przydatne. Jednak przewodnika spotkała za to kara. Żona, dowiadując się, czym zajmował się jej mąż, postanowiła dosłownie i całkowicie go zablokować. Widział tylko jej kontur, nie mógł z nią rozmawiać. Wszystko, co po niej pozostało, to wspomnienia. Nawet na zdjęciach była zamazana.
A przechodząc do tematu blokowania, Matt wcale nie miał najgorszych przeżyć w tej historii. Joe, również zablokowany przez żonę, stracił możliwość zobaczenia nawet dziecka. Blokowanie jest swego rodzaju odniesieniem do problemu komunikacji w związku, gdzie para zamiast porozmawiać o problemie, woli go po prostu unikać.
To tak, jak z blokowaniem znajomych na Facebooku. Jest to tym bardziej irytujące, że zabiera możliwość wytłumaczenia naszego punktu widzenia. A wyobrażasz sobie, co by było, gdyby zabierało tą możliwość nie tylko w internecie, ale i na żywo?
Często osoby, które nas blokują, po prostu nie chcą się przyznać do swojego błędu. Czy twoim zdaniem nie byłoby lepiej, gdyby partnerka Joe'ego po prostu wyznała mu, że to nie jego dziecko?
Może i faktycznie zdrada byłaby dla niego wielkim ciosem, ale patrząc obiektywnie, brak szczerości z jej strony sprawił, że mężczyzna cierpiał latami, zastanawiając się, jak tylko może zobaczyć swoje dziecko. Chęć odkrycia prawdy była dla niego tak silna, że doprowadziła do naprawdę okropnych czynów.
Możemy zauważyć, że szukanie drugiej połówki i problemy z komunikacją w związku mogą mieć opłakane konsekwencje, ale w dalszych etapach wcale nie jest łatwiej.
Po następną dawkę problemów, jaka może nas spotkać w relacji z drugą osobą, zapraszamy do następnego odcinka. Tymczasem, jeżeli ten Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół, zostawcie komentarz pod filmem. Bardzo chętnie podyskutujemy z Wami w komentarzach na temat omawianych dzisiaj odcinków. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć! Ej, Janek, one chcą zrobić drugą część. Masakra, w co ja się wpakowałem?